Szanowni Państwo, żeby nie zabierać dużo czasu, przytoczę pierwsze słowa wiersza Czas. Gdzie się podział ten czas, kiedy było nas wielu? Gdzie te lata szczęśliwe, lata naszej młodości? Powiedz mi, przyjacielu. To są początki wiersza, który mówi sam za siebie. Bo tak jakby ten czas był młynem, który miele wszystko, co spotka na swojej drodze, zmienia, nic nie wraca, wszystko jest gdzieś w przestrzeni i tylko w pamięci ludzi, w słowie pisanym pozostaje, a czas płynie w dalszym ciągu. W związku z tym komendant Szary chciał powołać żołnierzy na ostatni apel. I teraz już wrócę do wiersza, który zaczynam czytać. Ostatni apel! Chociaż w niebie są inne porządki, święty Piotr je na chwilę porzucił i Szarego za dawne zasługi na dowódcę oddziału przywrócił. Szary apel zarządził ostatni, by zsumować oddziałów stan i rozdzielić zadania w plutonach i wojskowy utrzymać wciąż szpan. Szefie, oddział mi ustaw podkowę, plutonami do wewnątrz, czuj duch! Widzę, że tu brakuje jednego, a tam chyba już trzech albo dwóch. A sztandary, gdzie stoją sztandary? A szef na to odpowie spokojnie: komendancie, tu przecież jest niebo. A sztandary potrzebne na wojnie. Szary na to do szefa się zwróci. Oj, Samsonie, szczęście, że mam cię pod ręką. Przecież gdybym ja myślał o wszystkim, byłoby mi to wielką udręką. Pierwszy składa meldunek sęk, zanim swoich melduje jeleń, a w podkowie już płonie ognisko, a dokoła są wrzosy.
I zieleni. Szary znowu się zwraca do szefa. Brakujący to dezerterzy. Komendancie, co też komendant mówi? Przecież zwykli to maruderzy. Jeśli tak, to rozpuść wojsko, ślij łączników. Niech ich ścigają, <clears throat> niech niepotrzebnie po ziemi się plączą. Niechaj luki wypełnią w plutonach, niech natychmiast tu do nas dołączą. Wtedy apel zrobimy ostatni, kiedy wszyscy się zbiorą już w niebie, by ojczyznę wesprzeć modlitwą, jak robimy przy każdej potrzebie. Dziękuję za usłuchanie i za odpuszczenie. Cześć i chwała komendantowi Szaremu, jego żołnierzom i wszystkim, którzy oddali życie i pracę swoją ojczyźnie. Niech żyje Polska!